Jak się pojawi za chwileczkę, znaczy jak odpowiem na drugie pytanie. Oh my god! Patrz, ja chcę w niego strzelić, nie pa. Fredbear jest wszędzie. Nawet pojawił się w Baldi. The Sprinting Bear. Wiecie, o jakiego Fredbeara chodzi, prawda? Oh my god! Tak, moi drodzy. Fredbear pojawił się nawet w grze Baldiego. No, siemanku, szytowanko! Z tej strony Tomi and welcome back to Baldi the Sprinting Bear. Dokładnie, moi drodzy, jeżeli chcecie więcej Fredbeara, śmiesznych gier, a zarazem horrorowatych, zostawcie koniecznie łapkę w górę, subskrypcję na kanale. Lecimy z... Dobra, generalnie powracamy do horrorków też, nie? Ja słyszę taką muzykę, no to naprawdę jest mega, nie? Normal mode, endless mode. Czekaj, menu, options, sensitivity, controls, FOV można zmienić. Dobra, zmienimy troszeczkę. Credits, owner, coś tam, Skatkow John za FNAFa, dobra. Ej, nie da się stąd wyjść, back nie działa. Dobra, działa. Start, normal mode. Ej, tu jest normalnie muzyka z Hello Neighbor wrzucona, nie? Dobra, już widzę szafeczki, nie? Czyli trzeba się ukrywać. O, a czy Baldi mi coś powie, jak ja podejdę do tych drzwi? Patrz.
You need to collect two notebooks before you can use these doors.
Czyli Baldi jednak gdzieś jest, tak? Tylko nie został usunięty do końca, nie? Pa.
You need to collect two notebooks before you can use these doors.
Okej. Siema! <laughs> Tutaj muzyka z Baldi. Dobra, znaczy z Hello Neighbor tutaj leci, z jedynki. Dobra, ja już widzę, że w ogóle wszędzie mamy, patrzcie. Loki się możemy poukrywać, nie? Wydaje mi się, że Fredbear się dopiero pojawi.
You need to collect two notebooks before you can use these doors.
Czekaj, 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 bo ja się boję trochę. Jak się pojawi za chwileczkę, znaczy jak odpowiem na drugie pytanie. Oh my god! On jest tak samo szybki jak... On jest tak... Czekaj, czekaj, czekaj. On jest tak samo szybki jak w tym? Jak wszędzie? No jestem zbugowany przez te... Ja tylko patrzę, czy mi się stamina regeneruje. Nie regeneruje mi się w szafce stamina, ty, bez sensu. Dobra, wydaje mi się, że on się pojawia dopiero od drugiej tej, nie? Notatki. Tylko my tu musimy, patrz.
Cio, jedzie. On tu jest? On tu jest! Poszedł. Fredbear poszedł. Dobra, on gdzieś tam jest, nie? Najlepsze jest to, że on... Dobra, tu była szafeczka. Najlepsze jest to, że... Dobra, on mnie nie słyszy, jak ja otwieram drzwi i tak dalej, nie? Czyli to jest dosyć... Patrz. Okej, czyli ja zbiorę notatnik i on od razu tutaj przylatuje, nie? Patrz go. Patrz. Siema! Czy to Freddy Fazbear? Ho, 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 ho. W ogóle on jest 3D, to jest tak mega dziwnie zrobione, stary, że on jest w 3D, nie? Ja nie mogę, ty. To jest... Dobra, poszedł sobie tam. Ty, Fredbear! O, mamy, patrz, mamy bisodę, patrz. Ty, Fredbear! Czekaj, ja sobie wezmę bisodę, nie? I zrobimy... Czekaj, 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 bo ja bym chciał zrobić coś takiego, nie? Że ja sobie pójdę po ten notatnik, bo to może być dosyć prosty modziks. Jakby co, mam jeszcze przygotowany drugi modziks, też z Fredbearem. No ale jak sam widzisz, no on nie jest... No to nie jest ciężki modziks, nie? Tylko najgorsze jest to, że ja na przykład tu... A nie, tu jest szafka, dobra, patrz. Jest tutaj szafka, szafekson. Oh my god. Patrz, bo ja chcę w niego strzelić, nie? Pa. Nie! On wiedział, że ja strzeliłem w niego bisodą? Co za chłop, nie? Normal mode, dobra, lecimy. To nie będzie chyba aż tak ciężkie. Ja bym to chciał przejść całe, nie? Ty, dobra, pa, mamy pierwszy notebook, mamy drugi notebook i od razu lecimy do szafki, która znajduje się tuż obok. Tu, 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 tu. Leci. On tu... On tu przyleciał, on tu przyleciał. Dobra, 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 spoko, spoko, spoko. No i co, możemy za nim iść, nie? Czy to Freddy Fazbear? Ho, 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 ho. Poszedł sobie. Wiecie co, ja bym chciał chyba... Nie za bardzo wiem, z której strony on przyjdzie. Nie ma tego! Nie ma sweep, sweep, sweepa, tutaj nie ma nikogo. Dobra, gdzie on jest? Najlepsze jest to, że jak on tak chodzi, to my go słyszymy, nie? Dobra, gdzie jest szafeczka? <laughs> Mamy też nożyczki nawet, stary. To jest niemożliwe, ja jestem mega ciekawy, co się stanie, jak ja odpowiem na wszystkie notatniki. Dobra, on poszedł sobie tędy. Freddy! Czy to Freddy Fazbear? Lecimy teraz, moi drodzy, po czwarty notatnik, który jest tutaj tuż obok w sumie, nie? Fajne jest to, że go słychać. Tu, tu, tu. O nie, on gdzieś tu chyba idzie. On by mógł też randomowo tak, wiecie, jak przybiegać, nie? Pa.
Ja nie mogę. Ej, on jest mega szybki, nie? Ja mam naprawdę 3 sekundy na to, jak nie pół sekundy na to, żeby się schować. Poszedł. Gdzie on jest? Dobra, tam se poszedł. No spokojnie, nie? Ale nie no, to jest akurat prosty modziks. Ale wiesz, o co chodzi, jak ty byś był w tej szkole, to byś normalnie miał mokrą pieluchę. Bo nie wierzę, że nie. Byś normalnie puszczał takie ciepłe bąki, żebyś nie wiedział w ogóle, gdzie jesteś, nie? Tuf, tuf, tuf. Dobra, poszedł. Dobra, poszedł. Dobra, poszedł tam chyba. Kurde, no. Nie wiem, z której strony on przyjdzie, nie? Czy wziąć tą bisodę? On chyba gdzieś tam daleko poszedł. Tak mi się przynajmniej wydaje. Dobra, mamy też pieniążek, czekajcie, weźmy sobie kolejną bisodę, żebyśmy mieli. Czemu tu leci non-stop muzyka z Hello Neighbor, stary? Stary. Stara. Dobra, tu jesteśmy chyba bezpieczni. Wydaje mi się, że może być teraz dosyć ciężko, jeżeli my będziemy, wiecie co, próbować wyjść stąd, bo jeżeli ja stąd będę chciał wyjść, no to on będzie chyba cały czas podniecony, że tak powiem, nie? Dobra, tu jest szafeczka, no to jest dosyć proste, nie? No patrz, bierzesz to. Ja myślałem, że on już tutaj obok był, nie? Dobra, on nie wie w ogóle, co jest grane. Masakra, ej. Mamy bisodę jakby co przygotowaną. On poszedł w lewą stronę, także na spokojnie. Dobra, on mnie nie widzi, on mnie nie widzi, on mnie nawet nie słyszy, także to jest dosyć prosty modzik, tak jak wam powiedziałem. Ale najważniejsze jest teraz to, co się stanie, gdy ja odbiorę ostatni notatnik, nie? Czy musimy mieć kolejny modzik załączony, czy wystarczy ten? Pa. Leci. Masakra. Masakra. I on się w ogóle też tak nawet rusza, nie? Jak w tej gierce The Fredbear coś tam. Those Nights at Fredbear's. Jakoś tak. Gdzie on? On poszedł w prawo, nie? A! Aha! Ja tylko tak drzwi zamykam. Znaczy, że jest exit. Okej, mamy jakby co dwie bisody. Mamy też tutaj jakby co, patrz. Szafkę do ukrycia się. Bo mi się wydaje, że on mnie może.
Hello.
Właśnie, nie? Widziałeś to? Widziałeś to jego twarz? Jak on tak zrobił? Hello! Boję się go. Dobra, mamy drugi. On chyba tam jest, nie? Nie, tam jest exit. On teraz tutaj kontroluje sytuację. Wiesz co, ja się chyba. Dobra, na razie go nie słychać. Na razie go nie słychać, tylko najgorsze jest to, że może. Nie mam tutaj szafki. Dobra, mam szafkę jakby co. Oh my god, oh my god.
Dobra, poszedł tam. I co on teraz? Dobra, poszedł tam. I bo ja się boję, że on za chwileczkę zawróci, nie? Czekaj, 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 on wróci. My God, patrz! Leci! On wszedł do klasy i ja zapomniałem, że tam jest. On tu przybiegnie. On tam wszedł do tej klasy i on sobie tam spacerował. Ja myślałem, że on poszedł do kafeteria. No i co teraz? Kurde, no co jest grane? Oh my God, oh my God, skończyło się. Chowaj się tu, kurde! To jest niemożliwe, on teraz próbuje mnie znaleźć. Nie mam już bisody! On chyba tam poszedł. Ja się boję. On jest w klasie. On jest w klasie. Dobra, dobra, to jest chyba moja szansa teraz. On jest chyba tam w klasie był, tak mi się wydaje. Żeby on mnie, wiesz, żeby on mnie nie zauważył na przykład z tej strony gdzieś tu, nie? Teraz jest spoko. Dobra, mamy przedostatnie drzwi. Mamy przedostatnie drzwi! Czy to już jest koniec? Czy to Freddy Fazbear? To Freddy Fazbear. To Freddy Fazbear. Yeah, you won! Now GTFO. Następna gra! Dobra, bo normalnie wygląda. Bo tamto, wiesz, jak tamto było krótkie, to to też może być krótkie, nie?
Welcome to Baldi's Basics and Ed. Oh, hi.
Siema.
Welcome to my schoolhouse.
Nie zamienił się we Fredbeara? Myślałem, że się zmieni w Fredbeara. No co jest grane? Co to jest za gierka? Halo?
Now it's time for everybody's
Czekaj, odpowiemy źle, zobaczymy, czy on się pojawia od razu, nie? I hear math that bad. Czy on po prostu jest zmieniony skin, nie? Na Fredbeara. Bo ja nie widzę tutaj żadnych szafeczek. Nie. Co jest grane? Na pewno dobrą grę odpaliłem? Czy coś się stało teraz, że coś źle, źle zrobiłem? Halo, gdzie jest Fredbear? Baldi and Fredbear to się powinno nazywać, ty, ta gierka. Dobra, Baldi jest? Baldi jest, na co dalej? Halo? Weź mnie popchnij, first prize, odwróć się, szybko, szybko, szybko! No szybko! No i wszystko. I teraz tutaj, tu, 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 czekaj, principal się ma. Odwracaj się, ale nie bierz, ale nie, on weźmie Baldiego teraz, nie? Dobra, jedzie. Dobra, jest spoko. Ja szybko odpowiem tu na to pytanie. Nie, nie, źle, źle użyłem! 5 minus 1, 42. No dawaj, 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 dawaj. On tu jest.
Oh my god! Czekaj, ten modzik chyba nie działa. A nie, pojawił się, patrz! Ale on tak czasami się tylko pojawia. Dobra, mamy trzeci notatnik 0, 13, 42. I get angrier for every problem you get wrong. Dobra, i co dalej? Teraz sobie może pójdziemy tutaj, nie? Nie mamy bisody, a bisodson by się przydał, tak troszeczkę w sumie. Tylko miałem nadzieję, że tutaj będzie quarter, ale quarter, ale nie ma quarter. Mamy nożyczki. Nie, Suzy. Mam nożyczki jakby co, dobra. Play with someone. 7 plus 9, 16 chyba, nie? I 42, dobra. I get angrier for every problem you get wrong. Z której strony on przyjdzie? Chyba tam. On w ogóle nie jest szybki. Ten chłop. O. On jest jednak tu. On jest jednak tu chyba. On jest tam. Oh my god! O.
Give me something.
No a co z tym Fredbearem? No a co z tym Fredbearem? Mi się wydaje, że Fredbear mnie nie złapał, wiesz dlaczego? Bo mnie First Price popchnął. Więc jakimś cudem udało mi się przetrwać, ale straciłem nożyczki dla Suzy. Ale najważniejsze jest to, że ja sobie mogę pójść tędy i mamy jakby co bisodę. Ja się spróbuję może dać złapać. On się tak jakby pojawił, ja muszę wejść tu i on się tam pojawił, nie? Może tu jest gdzieś jakiś po prostu skrypt. Nie ma go. Weźmy sobie może buty. 5. Minus 5. Kurde, źle nacisnąłem. I hear every door you open. O, buty się skończyły, no nie, no i teraz mnie pewnie sweep, sweep, sweep złapie, nie? No jak być inaczej, ty, patrz. My God. Cuzosław. Cuzosław. On już jest tu. On już jest tu, czekaj, dobra, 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 dobra. 5 minus 2. 42, dobra. Bo ja muszę za chwileczkę do niego strzelić! Ja źle znowu wziąłem tą czekoladę. Oh my god!
No running in the halls.
Aha.
15 seconds.
A skąd on się tu wziął?
Detention for you. You should know better.
A skąd on się tu wziął? Baldi teraz tu przyjdzie, nie? Nie, ten mod jest bez sensu, nie? Ten mod był bez sensu. Dobra, moi drodzy, ja sobie pozwolę skończyć w tym miejscu.
Welcome to Baldi's Basics in Education and Learning.
Jeżeli chcecie więcej modziksów, Baldi, Hello Neighbor, Fredbeara, FNAFa, zostawcie koniecznie łapkę w górę, subskrypcję na kanale.
That's me.
Na razie, dzięki, cześć!